Witam wszystkich, z tej strony Stolar. Od dziś będę nagrywał filmiki związane z San Andreas Multiplayer, czyli inaczej SAMP. Jest to taki mój pierwszy filmik, który dzisiaj wrzucam na YouTube'a, więc proszę o wyrozumiałość, jeśli coś będzie nie tak. Więc proszę bez zbędnych hejtów oraz nieprzyjemnych komentarzy. A więc tak, od dziś będę mówił tak jak mówiłem, będę nagrywał filmiki związane z SAMP-em, czasami MTA, będę robił też jakieś poradniki dla was, które będą wam pomagać w rozwiązywaniu problemów jakichś tam z SAMP-em lub MTA. Jak na razie dzisiaj nagrywam pierwszy filmik i jest to mój serwer, który na razie piszę oraz ogólnie skryptuję go. Już widzicie, tutaj jest wybierałka taka. No i tutaj jest parę skinów, zaraz wam pokażę co jak, zaraz wam trochę opowiem o tym wszystkim. Wezmę sobie skina. No więc tak, no to zaczynamy. No to jest to mój serwer. Na dole już jest nazwa, którą bym chciał, żeby była na tym moim serwerze. Czekajcie, sobie wezmę energię. A więc tak, no to serwer piszę już od jakiegoś miesiąca. Za niedługo już będą 2 miesiące prawie, odkąd piszę ten serwer. No jak na razie tutaj widzicie, nie ma nic ciekawego, tutaj jak będą tutaj, no to są, no jest taki tekst powitalny, tam piszę wam witamy na Polish Truck Transport 2014. No ale to jest nic, tutaj mam taki prędkościomierz po prawej stronie na dole ekranu różowy, więc muszę to zmienić, bo te różowe trochę taki, no nie za bardzo, tak. No, co jeszcze? No to tak jak mówię, serwer pisze od 2 miesięcy, serwer będzie o tematyce truck RP, czyli roleplay, truck, a bardziej truck roleplay, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest RP. Co jeszcze? Serwer planuję otworzyć go tak za jakieś półtora miesiąca, 2 miesiące maksymalnie, bo jeszcze trochę roboty zostało przy nim, obiekty są już w połowie zrobione, są bazy frakcji oraz firm są zrobione. Jeszcze mi brakuje, muszę zrobić jeszcze jedną bazę jednej firmy oraz jednej frakcji. Na serwerze będą frakcje takie jak policja, pogotowie, straż pożarna, pomoc drogowa, taksi, Sam News oraz będzie też Sherry Club, czyli to będzie klub na serwerze, w którym co weekend, co piątek lub sobotę będą tam odbywane takie jakby dyskoteki, eventy, konkursy różne i każdy gracz, który będzie na serwerze, będzie mógł przyjść do tego klubu bawić się z nami, uczestniczyć w eventach, tam w konkursach różnych. No a nazwa Sherry jest wzięta z prawdziwego klubu, który znajduje się w moim mieście. Więc tak jak mówię, klub się będzie nazywał Sherry Club. Więc on już jest prawie gotowy, jeśli chodzi o obiekty, jeszcze tam trzeba go dopracować. Będą trzy firmy: Eurotrans, DHL oraz Raben. To będą na razie trzy firmy, które będą istnieć na serwerze. Potem już z czasem będzie ich więcej, tam postaram ich się powiększyć do 5 lub 6 firm, to zależy też od ilości graczy, ile będzie grało na serwerze. Jak na razie myślałem, że będą 3, bo nie wiadomo tak ile będzie grał gracz na początku, więc myślę, że 3 to jest takie minimalne jakieś. I tak jak mówiłem, frakcje będą: policja, pogotowie, pomoc, taksi, straż pożarna oraz tam news. Co jeszcze? Serwer, tak jak mówiłem, o tematyce truck, czyli każdy gracz, który będzie dołączał do serwera, będzie musiał zaczynać jako tak zwany zielonek, czyli będzie musiał wozić towary, no, będzie musiał dostawczakami lub truckami przyjmować zlecenia i zawozić te zlecenia tam w miejsca. Znaczy, no ogólnie będzie musiał przewozić towary, za które będzie dostawał skorę oraz pieniądze, które, no, skorę myślę, że będzie potrzebny, ponieważ chcę zrobić granice między miastami, na przykład między LV a SF, czyli między San Fierro a Las Venturas. Będą granice, za które będzie trzeba płacić tam powiedzmy 30 czy 20 dolarów za przejazd, więc myślę, że to będzie potrzebna ta kasa. Zresztą opowiem wam już kiedyś indziej, czemu chcę zrobić przejazdy graniczne za pieniądze. To już wam powiem w innym odcinku. Mam także zamiar zrobić system viaTOLL, system głodu, czyli jak nasza postać będzie głodna, będziemy musieli po prostu pojechać do najbliższego baru lub restauracji i go po prostu nakarmić. Mam też zamiar zrobić, znaczy już prawie gotowy jest system VIP-ów, czyli każdy gracz, który będzie chciał sobie wykupić VIP-a, będzie po prostu miał tam swoje komendy, swoje tam przywileje tak zwane, tak. No i dla VIP-ów to będzie prywatna baza z prywatnymi pojazdami dla nich, czyli motocykle, samochody sportowe i tam trochę różnych. Będą także mieli komendy dla siebie, czyli na przykład będą mogli się sami uleczać lub naprawiać sobie pojazd, zmienić kolor niku na serwerze, co tam jeszcze, dodać sobie nitro, hydraulikę, no takie tam wiecie, no takie pierdółki, tak, które nie będą dostępne dla zwykłych graczy, którzy będą po prostu grali. Za VIP-a myślę, że będzie się płaciło tak za 2 miesiące 7 zł, 7 plus VAT, tak, za 2 miesiące. Więc każdy, kto wykupi sobie VIP-a, będzie miał go na 2 miesiące za 7 zł. Po 2 miesiącach będzie mógł sobie zrezygnować z tego VIP-a lub sobie po prostu go przedłużyć na kolejne 2 miesiące, to będzie kosztowało kolejne 7 zł. Będzie też system prywatnych pojazdów oraz domów, czyli będzie system domów. Każdy gracz będzie mógł sobie na forum wykupić sobie domek, też oczywiście za pieniądze. Domki będą dostępne myślę w 3 miastach, czyli w Las Venturas, San Fierro oraz Los Santos. Myślę też, że będą dostępne w jakichś tam w tych wsiach, tak, inaczej mówiąc, tam na wsi też, tam może jakieś domki tam postawię jakby, znaczy no, żeby działały, tak. Co jeszcze? No, system prywatnych pojazdów, czyli zrobię pojazdy prywatne, które jeśli gracz kupi sobie domek lub garaż i będzie chciał sobie kupić pojazd, na przykład jakiś tam motor, samochód, cokolwiek i po prostu, żeby ten właściciel tego pojazdu mógł ruszyć, będzie musiał po prostu sobie wpisać hasło. Hasło oczywiście osoba kupująca sobie wymyśla dla swojego pojazdu, żeby sobie później ruszyć tym pojazdem. I po prostu, żeby ruszyć, będzie musiał wpisać hasło, które sam tam wybrał. I to jest właśnie jeden plus, ponieważ to będzie bezpieczne przed złodziejami, tak? Na przykład jak jakiś tam gracz wejdzie sobie tam do domku i będzie sobie chciał ukraść samochód, a ten domek na przykład albo ten gracz nie posiada ogrodzenia i po prostu ten złodziej mógłby sobie normalnie tak sobie wsiąść do tego samochodu spod domku tego gracza i sobie pojechać, tak? A tak to nawet jeśli gracz nie będzie miał ogrodzenia, po prostu jak ten nasz złodziej wejdzie do auta i będzie chciał sobie ukraść, to po prostu będzie musiał wpisać hasło, a jeśli wpisze hasło, to po prostu zostanie automatycznie skikowany z serwera. Więc myślę, że to będzie jeden plus tych prywatnych pojazdów. No jeden plus, tak, bo to jest takie zabezpieczenie przed złodziejami, tak. Co jeszcze? Myślę, że będzie tam jeszcze parę systemów. Będzie oczywiście system paliwa, system fotoradaru.
Na razie, jeśli chodzi o mapę, o Game Moda, to piszę ją sam, bez żadnej pomocy. Myślałem, żeby sobie kogoś znaleźć, tak, do pomocy, bo myślałem, że to będzie łatwiejsze, lecz to wymaga dużo czasu, poświęcenia, no i oczywiście nerwów, bo to nie zawsze idzie tak, jakby się chciało, tak. I chcemy, żeby to było tak, piszemy lub robimy tak, jakby się chciało, a tu nagle wychodzi boom, tyle errorów lub błędów i no po prostu nerwy, tak, nas zżerają w ten sposób. Więc myślałem, żeby sobie kogoś wziąć do pomocy, do pisania tej mapy, lecz jednak zrezygnowałem, chcę, żeby to była moja własna autorska mapa. Taka, no, jak właśnie słyszycie, to autorska mapa, czyli to nie będzie jakaś mapa edytowana z internetu, tam z jakiegoś tam innego serwera lub jakaś inna tam mapa. To nie będzie edytowana, ta mapa jest właśnie pisana przeze mnie od zera, więc to nie będzie ona dostępna gdzieś na necie czy to gdzieś, tylko to będzie moja autorska mapa, będę ją tylko ja miał. Więc zachęcam graczy, bo nieraz czytałem na forum, że reklamy, które na przykład sobie jacyś tam administratorowie dodawali, pisali, że mapa jest pisana od zera, tak naprawdę potem widziałem, że komentarze były negatywne, że niby mapa pisana od zera, tak naprawdę to była, a tak naprawdę to jest mapa jakiegoś tam innego serwera, który tam sobie ta administracja ściągnęła i sobie tam, jakby to powiedzieć, poedytowała po swojemu, tak, więc no, dlatego też nie chcę jakichś tam takich właśnie rzeczy, po prostu piszę ją ja sam od zera, więc myślę, że to jest jeden, znaczy wielki plus, jeśli chodzi o graczy. Co jeszcze? No na początku, jeśli serwer powstanie, będę oczywiście robił nabór na administratorów, na co jeszcze? No na szefów frakcji lub firm, czyli każdy, kto będzie chciał sobie tam zostać szefem frakcji lub firmy, będzie mógł sobie napisać podanie, żeby się dostać na szefa frakcji lub firmy. Jeśli chodzi o administrację, to zrobię to nabór administracji będzie cięższy, tak, będę dużo wymagał, ponieważ muszę mieć no dobrych, tak, ludzi, nie mogą to być jacyś tacy, no, nieogarnięci, że potem, że po prostu marzy im się władza, tak, inaczej mówiąc. No, dlatego nie chcę takich ludzi, po prostu chcę takich, którzy są rzetelni, no i tam zależy i są pracowici, tak, że zależy im, że po prostu, że się będą starać, tak, a nie, że będą sobie pierwszego lepszego, który tylko po prostu chce mieć władzę, tak. Więc jeśli chodzi o nabór do administracji, to będzie już częstsze. Mam nadzieję, że tam gracze sobie dadzą radę, jeśli chodzi o napisanie podania na administrację. Na początku będę szukał Trzech junior administratorów oraz jednego administratora. Jeśli chodzi o hit adminów, czyli tę najwyższą taką rangę, to będę ja, czyli programista i założyciel. Będzie technik forum, czyli tam mój znajomy będzie technikiem forum. Jeśli jeszcze będzie jeszcze jeden mój kolega, który będzie też tam rządził ze mną na tym serwerze, też będzie hit adminem, lecz on będzie tylko się zajmował forum i serwerem. Ja natomiast będę się zajmował innymi sprawami, czyli tam ulepszaniem mapy, tak, żeby było lepiej na serwerze, finansami, czyli tam pieniędzmi, tak, będę się zajmował tymi sprzedażami wszystkimi domów, pojazdów, VIP-ami, tymi wszystkimi sprzedażami się będę po prostu zajmował. No, a ten mój kolega po prostu będzie się zajmował no, tam porządkiem, tak, na serwerze oraz forum, więc to tam raczej będzie ze mną tym hit administratorem. Co jeszcze? No to mapa powstaje oczywiście z myślą dla graczy, tak? Ja tę mapę tworzę dla graczy, znaczy na początku ta mapa nie będzie nie wiadomo jaka, wypasiona, na początku to będzie po prostu taka wersja V1, myślę, ale jeszcze nie wiem, no będzie tam, tak jak mówię, to będą te systemy, które wszystkie powiedziałem. Nie będą to może jakieś takie tam, nie wiadomo, mega jakie, tylko będą takie po prostu podstawowe, takie jakieś, no takie, no normalne, tak, podstawowe takie systemy, a gdy już tam będzie lepiej na tym serwerze, po prostu będę wszystko ulepszał, tak. Oczywiście wszystkie obiekty oraz ten obiekty wszystko oraz piszę tylko właśnie zresztą dla graczy, żeby mi się jak najlepiej grało na naszym serwerze, żeby mi się tam przyjemnie grało na naszym serwerze, żeby była właśnie miła atmosfera. Myślę, że administracja będzie dobra, będzie pomagała, bo oczywiście o to chodzi, że dla tych, którzy nie będą wiedzieli, o co chodzi, to po prostu administracja będzie tłumaczyła, pomagała. No i co jeszcze? No, mówię, tak jak mówię, ale mapa będzie ciągle ulepszana z dnia na dzień, tak? To zależy też od ilości gracza, mam nadzieję, że to nie będzie taki jakiś niewypał, jak niektóre serwery, które widziałem w przeszłości. Więc tak jak mówię, jeśli serwer się będzie rozwijał, to po prostu mapa będzie się ulepszała, no po prostu będę z dnia na dzień ją ulepszał, żeby było jak najlepiej na tym serwerze, żeby się jak najlepiej grało i spędzało czas na nim. Co jeszcze? No to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o ten mój serwer. Ja już w następnym odcinku pokażę wam serwer, na którym ja obecnie gram, tak sobie tam ogólnie tam sobie pogram, jak mam czas wolny, to sobie tam pogrywam sobie na tym serwerze. Będę także wam pokazywał inne serwery, które znajdują się w Sampie. Czyli pokażę serwer driftu, serwer RP, czyli taki full RP, czyli taki roleplay już na max, jakby to powiedzieć. Pokażę wam jakieś inne trackerskie serwery. Będą także poradniki związane z MTA. Pokażę wam też tam, no po prostu jak będziecie chcieli jakąś tam pomoc, to po prostu piszcie w komentarzach, a ja tam postaram się zrobić dla was poradnik lub co byście chcieli, żeby było w następnym odcinku, to ja tam postaram się zrobić. No, to w następnym odcinku myślę, że pokażę wam serwer właśnie tam, gdzie ja sobie pogrywam, a potem już zobaczymy, co tam mógłbym jeszcze nagrać. No tak jak mówię, już teraz od dziś zaczynam nagrywać filmiki właśnie związane z Sampem. Czasami może się zdarzy, że będę nagrywał jakieś inne gry, no ale no zobaczy się, no zobaczymy, bo ogólnie mi chodzi, żeby nagrywać Samp, to no w Sampa gram już ponad, no nie wiem, będzie już gdzieś 5 lat jak gram w Sampa, no gdzieś mniej więcej 5 lat będzie jak gram w Sampa. Dla mnie to jest jedna z najlepszych gier, bardzo ją lubię, bardzo mi się fajnie na niej gra, więc głównie mi chodzi tutaj, żebym nagrywał filmiki związane z Sampem. Ale zobaczę, może tam zdarzy się, że nagram filmik tam z innej gry, no ale mówię tak, zobaczę się, tak. No, więc chyba by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik, o ten mój serwer. <clears throat> No, to by było chyba na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach lub piszcie do mnie też na privie. Tam znajdziecie wszystkie informacje w moim kanale. Więc no, tak jak mówię, to jest mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość, bez hejtów, bez zbędnych, głupich komentarzy. No, to by było chyba na tyle, więc myślę, że tutaj ja i ten mój tracker będziemy się dzisiaj z wami już żegnać, więc trzymajcie się i do następnego.